Oto 14 motocykli, których nie kupisz w Europie. Jak się okazuje, tracimy naprawdę sporo. W Europie mamy mnóstwo ciekawych i naprawdę fajnych motocykli, ale przecież motocykli nigdy za dużo. A gdy dodatkowo spojrzymy, co do zaoferowania mają dealerzy w innych miejscach na świecie, to okazuje się, że jednak moglibyśmy mieć zdecydowanie większy wybór. To nie jest tak, że Unia Europejska zabrania sprzedaży konkretnych modeli na starym kontynencie. Każdy producent wie, jakie normy muszą spełniać ich motocykle i jakie kroki musi przedsięwziąć, aby jego motocykle właśnie je spełniały. Kłopot znajduje się w zupełnie innym miejscu. Jest nim opłacalność wdrażania motocykli do sprzedaży i związana z tym stopa zwrotu. Osoby zajmujące się sprzedażą motocykli na całym świecie doskonale wiedzą, jakie motocykle będą sprzedawać się globalnie, a jakie regionalnie. Do tego wszystkiego dochodzą koszty homologacyjne, logistyczne itd. Specjaliści od sprzedaży motocykli doskonale wiedzą, w jakim stopniu dany model ma szansę na danym rynku, a jaki nie ma. Idealnym przykładem są stare enduraki turystyczne, które chociaż są świetnymi maszynami i internauci rozpływają się nad ich możliwościami i zdolnościami, to prawie na pewno nie sprzedawałyby się obecnie na europejskim rynku. Badania pokazują, że nowoczesny osprzęt oraz wygląd mają znaczenie dla przeciętnego nabywcy i są to fakty. Oczywiście romantyczny rys podróżniczy ma tutaj znaczenie i część motocyklistów jeszcze dzisiaj pobiegłaby do salonu, żeby kupić nową DR-kę czy XR-kę. Fakty jednak są twarde. Tych osób jest zbyt mało, aby rozwijać taki projekt i modyfikować już istniejące rozwiązania, aby te spełniały restrykcyjne normy emisji spalin. Jest jeszcze jeden namacalny przykład, o którym przekonała się kilka lat temu na przykład Honda. Japończycy zaproponowali nam model CRF 450L i tak naprawdę był to wspaniały motocykl. 450 cm3 w turystycznym enduraku mogłoby okazać się strzałem w dziesiątkę, gdyby nie fakt, że jednoślad miał zaledwie 25 koni mechanicznych, podczas gdy w Stanach ten sam motocykl osiągał blisko 50 kucy. Oczywiście szybko doszło do tego, że na rynku pojawiły się kity odblokowujące ten sprzęt, ale były to dodatkowe koszty do i tak już naprawdę drogiego motocykla. Jak widzicie, te ruchy są dosyć skomplikowane i czasami po prostu pozbawione opłacalności. Trzeba jednak pamiętać, że powodów jest znacznie więcej. Honda Hawk 11. Jeden z najpiękniejszych motocykli, których nie kupisz w Europie. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem ten motocykl, to od razu jakoś tak zmarszczyło mi się czoło. Przecież to jeden z najładniejszych motocykli, jakie Honda wypuściła od 20, ba, nawet 30 lat. Hawk 11 to poniekąd realizacja koncepcyjnego modelu CB4 Interceptor, a przynajmniej stylistycznie. Co prawda, pokazowy model z 2017 roku miał więcej rozmachu i rzędowy czterocylindrowy silnik, ale nie ma co wybrzydzać. Hawk wygląda dobrze i wszystko wskazuje na to, że może się nim całkiem przyjemnie jeździć. Stalowa rama i dwucylindrowa rzędówka o pojemności 1100 cm3 bazują oczywiście na silniku stosowanym w Hondzie Afryce Twin czy NT1100, więc można spodziewać się fajnej charakterystyki i niezłego prowadzenia. Fakt, że na próżno tu szukać czegoś rewolucyjnego, ot po prostu kolejna wariacja dobrej, znanej bazy, ale chętnie przejechalibyśmy się na tej Hondzie. Na razie jednak jest oferowana tylko na rynku japońskim, ale skoro Africa Twin i NT1100 są sprzedawane u nas, to być może i Hawk wkrótce trafi na inne rynki. Honda CB 1300 Super 4 Bol d'Or. Tę nazwę kojarzą wszyscy fani UJM, czyli Universal Japanese Motorcycle. I już chyba każdy przywykł do tego, że Honda CB 1300 odeszła na dobre. Otóż nie do końca. Odeszła z naszego rynku, ale w Japonii wciąż można ją spotkać i mało tego, w zeszłym roku doczekała się nowej generacji. Co prawda zmiany są raczej kosmetyczne i nie sposób dostrzec ich gołym okiem, ale to dobrze. Zapewne wciąż jest to wielka i miękka lokomotywa, na której jazda musi być rozkoszna. Zresztą dane techniczne zdają się to potwierdzać. Czterocylindrowa rzędówka generuje 114 koni mechanicznych i aż 117 Nm z 1300 cm3, więc jest potężnie. Do tego stalowa kołyskowa rama, która znając życie jest pieruńsko miękka, klasyczne amortyzatory i waga 261 kg z płynami. Wygląda na to, że jest to japoński Muscle Naked w najlepszym wydaniu, ale w wydaniu wyłącznie japońskim i amerykańskim. Nie wiem, czy istnieje bardziej znana seria motocykli sportowych niż CBR. Te motocykle przez lata wyrobiły sobie legendarną pozycję, a dzisiaj starsi motocykliści wspominają ten sprzęt niezwykle ciepło. Cebra potrafiła być sportowa, ultrasportowa, komfortowa, wytrzymała i bardzo dyskotekowa. Tak naprawdę każdy motocykl był inny, ale najważniejsze, że każdy odnajdywał w tym jednośladzie to, czego szukał. Mała Cebra już od kilku lat jest nieobecna na naszym rynku, zresztą jak większość supersportów, ale w Japonii, Australii i USA wciąż można kupić nową CBR 600 RR Honda CB400. Gdyby ten sprzęt pojawił się w sprzedaży na starym kontynencie, to najprawdopodobniej by nas odcięło na dłuższy czas i stracilibyśmy kontakt z rzeczywistością. Klasa A2 z roku na rok jest coraz bardziej popularna i jesteśmy niemal pewni, że ten sprzęt znalazłby sporą grupę nabywców na starym kontynencie. Oczywiście ten motocykl przekracza magiczną barierę 48 koni, ale jesteśmy niemal pewni, że gdyby trafił do Europy i został skazany na udział w ekologicznym wyścigu zbrojeń, to straciłby sporo mocy maksymalnej i doskonale wpasował się w grupę motocykli A2. W tym przypadku motoekologia mogłaby mieć sens. Japończycy zawsze lubili małe czterocylindrowce, które w innych regionach nie zyskiwały dużej popularności. Te sympatie zachowali i w japońskich salonach dostępne są miniaturowe wersje CB1300 z czterocylindrowym rzędowym silnikiem o pojemności 400 cm3. Jest to motocykl dosyć specyficzny, bo wyposażono go w klasyczne, zapewne dość wiotkie podwozie, a z drugiej strony wysokoobrotowy silnik generujący 53 konie mechaniczne przy 11 tysiącach obrotów na minutę. I to wyposażony w system VTEC. Honda GB350, prawie Street Scrambler. Do bólu klasyczny motocykl z singlem o niewielkiej pojemności to historyczna wizytówka Hondy, choć warto zauważyć, że ostatnio zabrakło tego typu maszyn w portfolio japońskiej marki.
Jednak nie znaczy to, że nie ma ich w ogóle. Na rodzimym rynku Honda oferuje pięknego, małego klasyka z singlem o pojemności 350 cm3. Jeśli charakter tej maszyny jest taki sam jak wygląd, to musi być bardzo przyjemny pojazd. Honda XR. Myśleliście, że stara i poczciwa XR 650 już całkowicie odeszła na emeryturę? Nie ma szans. Takie legendy nie umierają. Wciąż są fabryki, które montują XR 650 i miejsca, w których można je kupić. I jest to oryginalna XR, a nie Chińczyk na licencji. W USA ostatnia generacja tego motocykla cieszy się niesłabnącą popularnością, dlatego też w tamtejszych salonach wciąż można ją kupić jako nową i to całkiem za rozsądne pieniądze, w przeliczeniu za około 31 tysięcy złotych. Ciekawa sytuacja ma miejsce w niektórych salonach Suzuki. Z serią GSX-R teoretycznie powinniśmy się żegnać, bo już nawet litrowy Gixxer wylatuje z oferty, ale w USA ta rodzinka ma się świetnie i wciąż można wyjechać od tamtejszych dealerów w fabrycznie nowym Suzuki GSX-R 600, 750 oraz 1000. Co prawda do nowinek technologicznych one nie należą, bo są to ostatnie generacje rodziny L, ale czy jest to wada? Absolutnie nie. Pomimo braków w systemach elektronicznych to wciąż kawał solidnego motocykla, który reprezentuje jeszcze analogową szkołę sportu. Zresztą doskonale wiemy, że dla wielu z Was minimalistyczna elektronika to największa zaleta takiego motocykla. Suzuki Boulevard. Gdzieżby mogły się ostać japońskie cruisery, jak nie w kraju wujka Sama? Z tego względu największy przedstawiciel Boulevardów, u nas znany jako Intruder 1800R lub po prostu mrówkojad, wciąż obecny jest w USA jako nówka. Ten Power Cruiser za wielką wodą wciąż cieszy się sporym zainteresowaniem, ale to nie dziwi. U nas raczej taki motocykl nie zyskałby na tyle dużej uwagi klienteli, by opłaciło się go dostosować do europejskich norm emisji spalin. I jest to bardzo smutne, ponieważ wiemy, ilu w naszym kraju, a przede wszystkim w całej Europie znajdziemy fanów motocykli Intruder w najróżniejszych wersjach. Tak jak Honda wciąż utrzymuje babcię XR przy życiu, tak Suzuki zostawiło DR650S, by cieszył amerykańskich fanów terenowej turystyki i single tracków. Praktycznie niezmieniony od 1996 roku wciąż okazuje się atrakcyjną konstrukcją dla osób, które potrzebują dużego i mocnego singla o prostej konstrukcji, dającego możliwości przemierzenia masy kilometrów po terenowych szlakach. To tylko pokazuje, jak ciekawym i potężnym rynkiem jest USA. Trafiają tam zarówno najnowsze i najbardziej wypasione sprzęty, ale swoje miejsce mają też konstrukcje niemalże archaiczne. Ciężko wyobrazić sobie przygodę, której DR650 mógłby nie sprostać. Wydaje się, że ograniczeniem dla takiego motocykla jest tylko i wyłącznie kierowca. Drezyna to chyba jeden z najbardziej kultowych motocykli w nowożytnej historii amatorskiego offroadu i supermoto. Wystarczająco lekka, by walczyć z nią z trudnym terenem i próbami enduro lub torami kartingowymi, ale też wystarczająco trwała i wygodna, by poginać na niej na co dzień. W Europie był to bardzo ceniony sprzęt. Niestety dziś jego ceny na rynku wtórnym osiągają już dziwne wartości zbliżone do 20 tysięcy złotych. Natomiast w USA zamiast załamywać się nad wątpliwym stanem drogich egzemplarzy używanych, idziesz do salonu Suzuki, kładziesz pieniądze na stół i wyjeżdżasz na nowej DRZ400S za około 7000 dolarów. Yamaha TW200. Pamiętacie Van Vana 125? No to poznajcie TW200. Nie jest to typowy endurak, nie jest to również typowy mieszczuch. To motocykl idealny dla listonosza i sprzęt dla osób, które zamiast kombinować i wymyślać, po prostu potrzebują wjechać w konkretne miejsce i z niego wrócić. Być może ten motocykl będzie nawet lepszy dla leśnika niż listonosza, a na pewno dla ratownika stacjonującego na plaży. Gdyby tylko pod plastiki napsikać pianki do montażu okien, to jesteśmy niemal pewni, że TW200 zaczęłoby pływać. Balonowe kapcie, szeroka kanapa i nisko umieszczony środek ciężkości to naprawdę świetne połączenie, ale na pewno taki sprzęt nie trafia w gusta wielu motocyklistów. Z tego względu poza Stanami Zjednoczonymi na próżno szukać TW jako nowego motocykla. Yamaha FJR 1300. Napisać o FJR 1300, że jest turystyczna, że jest kultowa, że jest idealna dla dwóch osób, że dowieziecie wszędzie, że zjada autostrady, że jest długowieczna, że jest wspaniała, to jak napisać nic. Fani FJR 1300, kiedy widzą jakikolwiek tekst o tym motocyklu, to łapią się za głowy, bo prawie zawsze nie wynika z niego nic. Pewnych rzeczy i spraw po prostu nie da się ubrać w słowa. Jeszcze w zeszłym roku można było znaleźć niedobitki tego modelu w polskich salonach, ale to już przeszłość. Europejczycy nie są już szczególnie zainteresowani dużymi, sportowo-turystycznymi krążownikami, więc i Yamaha nie jest zainteresowana, by homologować FJR 1300 na nasz rynek. W Ameryce i Australii wciąż jednak ten model ma się dobrze i na wystawce salonowej można go po prostu spotkać. Do tej pory Super Tenere 1200 była konkurencją dla dużego GS-a i innych maszyn tej klasy. Dzisiaj w Europie Yamaha nie sprzedaje już dużej Teresy i wszystko wskazuje na to, że Japończycy powoli moszczą gniazdo pod nowy model. Sęk w tym, że wszystko wskazuje na to, że najlepszą opcją dla stworzenia nowej Super Tenere jest baza MT-09, czyli zdecydowanie mniejszy silnik. Jeśli na rynku będą Tenere 700 i Super Tenere 900, to pozostanie miejsce dla olbrzyma takiego jak Super Tenere 1200, której po prostu już Yamaha nie sprzedaje. Na naszym rynku największa Tenera przegrała batalię z BMW i Triumfem. Japończycy w końcu zrezygnowali z oferowania jej na starym kontynencie, ale tam gdzie rynek i zainteresowanie jest na tyle duży, by pomieścić wszystkich, tam jest i Super Tenere. A to miejsce to USA, Australia i Nowa Zelandia. Iron 883. Rodzina Sportsterów to woda na Harley'owy młyn. W naszych warunkach co prawda silnik Evolution montowany w poprzednich Sportsterach niestety nie był już w stanie funkcjonować przez normy Euro 5, ale w Ameryce znalazło się dla niego miejsce. Z tego względu Sportstery nazywane przez purystów prawdziwymi wciąż są tam oferowane i to w tych najsensowniejszych wersjach, czyli taniej Iron 883 i jednej z najfajniejszych 48.